Siemanko ziomeczki, ja jestem KeL0t i witam was dzisiaj w kolejnym odcinku z Akinatora, tak. To jest już bodajże czwarty czy piąty odcinek, tak więc klikamy zagraj, wpisujemy mój wiek 20, oczywiście, zawsze oszukuję. No i kogo byśmy tutaj wzięli? Kogo by tutaj wziąć? Może weźmy PewDiePie'a. Tak na spróbę. Nie no, popatrzcie, on ma ten łeb jak po prostu kula.
Ja, kula daje.
Dobra, tak więc, czy twoja postać jest kobietą? No. Czy twoja postać żyje w twoim kraju? No. Jest prawdziwa? Yes. Jest muzykiem. No w sumie to... No to w sumie weźmy, że no... No nie, bo takim muzykiem no nie jest, ale śpiewa, tak? Dobra, no to weźmy, że nie. Związana ze sportem? Nie. Z aktorem, aktorką? W sumie na YouTubie, ale nie, nie. No raczej tak. Z YouTuberem? Tak. No i teraz Akinator, że ja się dzielę perłami z Krynicy.
Krynica, moja ulica.
Mojej mądrości. I oświadczam, że nie i <laughs> oświadczam, że jest związana z użytkownikiem PewDiePie. <clears throat> Więc bierzemy tak. Żonką prezydenta. Nie. Przyjaźnisz się z osobą bardziej znaną od niej. Nie. Nie. Tak. Aha. Czyli to nie był po prostu dla Akinatora problem. Tak więc teraz weźmy może... Kogo? Właśnie. Może weźmy Master Czułka. A dzisiaj tacy youtuberzy, no nie? Tak więc zagraj jeszcze raz. No to Master Czułek tworzy filmy na YouTube, tak? Z kobietą. Nie. Mieszka z rodzicami. Nie wiem. Związana z Minecraftem. Tak. Ma psa. Nie wiem. Nosi okulary. Chyba nie. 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 Tak. Nie. Nie. Nie wiem. Chyba nie. Ale weźmy, że nie wiem.
Nie wiem, czy ma milion subskrypcji, nie chcę mi się ten sprawdzać. No to w sumie tak. Ma starszą siostrę. Nie wiem. No mówię ci, nie wiem, no człowieku. Dobrze strzela. Też tego nie wiem, no kurna, skąd mam to wiedzieć? Duża? Nie. Umięśniona. No tak, każdy ma mięśnie. Weź się wal. Dobra, czy to... Nie. Nie. Tak. Nie. Nie wiem. Nie. Tak. Chcę kontynuować. Tatuaże. Nie wiem. Nosi buty. Tak. Miała w przeszłości długie włosy. Nie wiem. Nie, nie jest ratownikiem wodnym. Nie jest częściowo łysa. Nie wiem. Tak, jest youtuberem. Nie. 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 Czy... No nie, no nie. Nie. Nie wiem. Nie, nie ma mało włosów na głowie. Master Czułek chyba... No chyba raz. No to chyba tak. Z psem. Nie. Harzem kucharką. Nie. Z płci żeńskiej. Nie. Tak. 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 No i brawo! No i zgadł Master Czułka. Tak więc już będziemy kończyć ten odcinek, więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz i widzimy się w następnym filmie na moim kanale. Także cześć.